A nie, no powiedz mi właśnie, to jest pytanie.
Yy, Dlaczego byś mi miał zjechać?
Tak.
Yy...
Co z tobą jest nie tak?
A, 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 a. Fryz mam głupi. Nie, no fajny mam, żartuję.
Niektórzy nie mają w ogóle.
A...
Obraziła cię teraz, nie? Że nie masz włosów, no.
No.
Ślicznie ci dziękujemy. Będziemy za chwileczkę was jeszcze wołać, sobie jeszcze sekundkę porozmawiamy.
Dzięki wielkie.
Co? Dziwnie, dziwnie pocięty ten casting. Pokazali tylko jakieś dwa niezręczne pytania i nie pokazali w zasadzie nic dalej, no ale nie wiadomo, jak ten casting wyszedł. Tak czy inaczej, no wujek Kuki lubi tak troszeczkę.
Yy, chudego biorę.
Weź.
O, zrobię typowe zagranie. Zrobię zagranie ze strefy komfortu wyprowadzanie. I wujek Kuki tak, o właśnie tak. Nowy rekord wytrzymał bez spacji minutę. No, za to wiem, kto dwadzieścia jeden lat temu nie wytrzymał bez pre...
Do zobaczenia.
Nieważne.
No to, no to idę.
Trzymaj.
<laughs>
Cześć, co się śmiejesz? Jak było?
Yeah.
Zajebiście było. W sensie... Nie, no czad.
Czyli ogólnie jesteś